Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Sześcian o krawędzi sześć rozcięto na dwie części, z których sklejono graniastosłup. Oblicz pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. Ok, no to zacznijmy od tego, że tu mamy krawędzie długości sześć, bo to oczywiście sześcian. Teraz poprzenosimy to sobie. To jest sześć, to tutaj też jest sześć. Może teraz tak. Tu pozostało oczywiście to samo. Tutaj też będzie sześć. Dalej. Ta ściana to sześć jest w tym miejscu. Hop. Natomiast ta ściana, ta krawędź jest tutaj i tutaj. Tutaj mamy długość A, tutaj też jest długość A. Tu mamy kąt prosty. To oznacza, że tu jest D, A pierwiastków z dwóch, to oznacza, że my tu mamy sześć pierwiastków z dwóch. Ok. Pole powierzchni całkowitej to dwa pola podstaw plus powierzchnia boczna. W polu podstawy mamy oczywiście kwadrat. Wzór na pole kwadratu to a kwadrat, czyli mamy sześć kwadrat, a to jest trzydzieści sześć, jednostek nie mamy, to dopiszemy jednostki kwadratowe. A teraz powierzchnia boczna. Zacznijmy od tej prostszej, czyli od tych ścian, od tej i od tej. Są to dwie ściany, które są prostokątami, sześć pierwiastków z dwóch na sześć. Oraz mamy tą przednią ścianę, która, tutaj ważne jest, żeby zaznaczyć również to, że tutaj też jest sześć, która powstała z połączenia dwóch trójkątów równoramiennych. Czyli mamy dwa trójkąty, może inaczej, mamy dwie ściany, bo przednia i tylnia, która jest zbudowana z dwóch trójkątów o polu sześć razy sześć na dwa. Czyli mamy dwa razy, może inaczej, trzydzieści sześć razy dwa to siedemdziesiąt dwa pierwiastki z dwóch, a tutaj będziemy mieć dwa razy trzydzieści sześć to też siedemdziesiąt dwa. No to wracamy tutaj. Dwa pola podstawy, dwa razy trzydzieści sześć to siedemdziesiąt dwa plus powierzchnia boczna.
To ze sobą redukujemy i mamy siedemdziesiąt dwa pierwiastki z dwóch jednostek kwadratowych. Ok, no to teraz podpunkt B. My tutaj oczywiście też wszędzie mamy tą naszą szóstkę. Ok. I teraz ten fragment. Tu jest środek, czyli tu mamy trzy, bo cała, cała ta krawędź ma długość sześć. trzy. Natomiast tu, odtąd dotąd, to jest cała długość do przeciwległego boku. Czyli to jest to samo, co tu. To jest ta sama krawędź. A tutaj natomiast musimy sobie wyliczyć, ile to jest. To nasze D. Ok. A tak poprzenośmy sobie. Tutaj mamy, może innym kolorem, mamy trzy, sześć, tutaj mamy sześć, trzy, czyli tu będzie dziewięć. Mamy trapez prostokątny w podstawie teraz, bo teraz podstawa jest tutaj. Natomiast będziemy potrzebować jednego D i drugiego D. Tutaj oczywiście jest ta szóstka i tutaj też. Ok. No to zaczynamy. Mamy tutaj trzy, tutaj będziemy mieć sześć, czyli długość przekątnej kwadratu o boku trzy. No to tak jak tutaj a pierwiastki z dwóch, to mamy trzy pierwiastki z dwóch. Ok. Zatem zaczynamy. Pole podstawy to jest pole trapezu. Wzór na pole trapezu to jest A plus B razy H przez dwa. U nas to oczywiście trzy plus dziewięć razy sześć na dwa. Możemy sobie skrócić. I mamy trzy razy dziewięć to jest dwanaście, razy trzy to jest trzydzieści sześć.
Ok. I przechodzimy do powierzchni bocznej. Zacznijmy sobie od tej ściany. To jest sześć. Tutaj oczywiście jest ta sama długość krawędzi, czyli sześć na sześć to jest trzydzieści sześć. Góra. Tu mamy trzy na sześć to jest osiemnaście. Dół to jest dziewięć na sześć, pięćdziesiąt cztery. I jeszcze tutaj oczywiście ta ściana. To jest sześć pierwiastka z dwóch, bo trzy pierwiastki z dwóch plus trzy pierwiastki z dwóch to właśnie sześć pierwiastków z dwóch. Razy sześć to trzydzieści sześć pierwiastków z dwóch. Dodajemy to sobie razem, czyli mamy tutaj sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto osiem i pole całkowite. To dwa pola podstawy, czyli siedemdziesiąt dwa, to jest sto osiem, trzydzieści sześć. Łącznie zatem mamy sto osiemdziesiąt, to trzydzieści sześć pierwiastków z dwóch jednostek kwadratowych. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.